Witam pana dyrektora, panią pedagog. Jesteśmy tutaj po to, żeby stworzyć wzór partnerstwa w szkole, czyli partnerstwo między nauczycielami i uczniami, czyli współpracę. Będziemy wspólnie dzisiaj myśleć nad plusami, minusami tego partnerstwa, nad warunkami, jakie muszą spełnić obydwie strony, aby to partnerstwo było możliwe i jakie są zagrożenia dla tego partnerstwa. I wypracować program naprawczy, dzięki któremu będzie nam się lepiej wszystkim funkcjonowało. Najpierw przedstawimy Wam krótko definicję partnerstwa.
Partnerstwo w szkole w relacji nauczyciel-uczeń to wyrozumiałość, zrozumienie swoich potrzeb, oczekiwań, dotrzymywanie słowa, gotowość do wspólnych działań, współpraca, zaufanie, zaangażowanie, umiejętność słuchania, pomoc w nauce, okazywanie szacunku oraz wyrozumiałość. Partnerstwo w szkole w relacji uczeń-uczeń opisane jest jako koleżeństwo, wzajemna pomoc, zrozumienie, akceptacja własnych poglądów, relacje pozaszkolne, szacunek oraz współpraca. Pozytywne cechy partnerstwa: współpraca, szacunek, pomoc w nauce, współtworzenie sukcesów oraz właściwy przepływ informacji. Partnerstwo negatywnie, czyli nieprzestrzeganie ustalonych zasad, rywalizacja między uczniami i brak szacunku. Warunki partnerstwa: chęć współpracy, wzajemna pomoc, dążenie do kompromisu, szczerość, szacunek, wyrozumiałość, rozwiązywanie problemów oraz pomoc w nauce. Zagrożenia dla partnerstwa: nieprzestrzeganie zasad, brak porozumienia, brak szacunku, niewłaściwe nastawienie, uprzedzenia, brak wiary w dobre intencje. Czy ma ktoś coś do dodania?
Nie ma minusów partnerstwa.
Dlaczego?
Chyba będzie mnie słychać wystarczająco. Otóż ja sobie pozwolę tutaj jako samorząd się wypowiedzieć na ten temat. Nie powinno być minusów w partnerstwie, skoro jest to cecha pozytywna, szczególnie dla szkoły, jako miejsca, w którym partnerstwo powinno występować szczególnie mocno. Dlatego ja nie mogę patrzeć na to, że są minusy partnerstwa.
Jeżeli mogę zabrać głos, moim zdaniem Maja ma rację. Powinniśmy właśnie to partnerstwo budować na takiej właśnie współpracy, gdzie jesteśmy równi, dążymy do jednego celu, czyli wiedza, nauka, bądź rozwiązywanie jakichś innych problemów. Każdy problem jest ważny i każdy trzeba rozwiązać. Nie ma problemów bez rozwiązania i czasami my potrzebujemy pomocy nauczycieli, a czasami nauczyciele potrzebują naszej i niestety tak musi być i musimy się tego trzymać. Przyznam się szczerze, nigdy nie czytałem, bo nigdy mi to nie było potrzebne, bo wiem, jak powinienem się zachowywać i nie oszukujmy się, mamy swoje obowiązki, mamy też prawa. I faktycznie dochodzi często do gry słów, że piszemy kartkówkę, która wygląda jak sprawdzian, ale nazywana jest kartkówką, żeby nie móc jej poprawić. Fakt, to jest gra słów.
I faktycznie dochodzi do takiego czegoś, że piszemy w rzeczywistości sprawdzian, który jest traktowany jak kartkówka. Ale moim zdaniem, jeżeli klasa będzie się uczyć, jeżeli faktycznie z naszej strony wyniknie ta chęć nauki, to ta kartkówka nawet nie będzie żadnym problemem. A z nauczycielem jesteśmy w stanie się dogadać, bo ja szczerze mówiąc jeszcze nigdy nie spotkałem się z sytuacją taką, gdzie faktycznie ucząc się, robiąc coś w tym kierunku, żeby chcieć i robić coś, podejść do nauczyciela, zapytać się, czy mogę napisać, czy mogę poprawić, żeby nauczyciel powiedział mi nie, nie możesz.
Znaczy niezaprzeczalnym jest, że nauczyciel jest osobą bardziej wykształconą, jest osobą doświadczoną w życiu, to po drugie, a po trzecie należy też się szacunek ze względu na różnicę wieku. To jest w ogóle niezaprzeczalne.
To, że nauczyciel nie ma być ponad nas, tylko ma być naszym przewodnikiem. My mamy wiedzieć, że to jest osoba, która jest taki jakby lider.
Tak.
Ona przeżyła to, ona już to wie, ona wie, czego ma nas nauczyć, a przynajmniej powinna, jeżeli jest już nauczycielem. I to nie ma być tak, że ona jest nad nami, tylko ma być właśnie tą naszą ręką, która już wie, co my chcemy złapać.
Dalsze wnioski będą po zaprezentowaniu przez nas wyników ankiet.
Przede wszystkim dziękuję za zaproszenie, bo to miłe, że zaprosiliście również nauczycieli, którzy mogą wysłuchać mnie jako dyrektora. Ta dyskusja jest dla mnie bardzo budująca. Ja się cieszę, że tyle tutaj głosów przedstawiliście. Wiecie, że ja nie jestem tolerancyjny, tak? I proszę mi spisać nazwiska tych, którzy negatywnie się wypowiadali. Ja sobie potem to w ramach partnerstwa rozwiążę te problemy. No to oczywiście żart, bo ja staram się to partnerstwo w szkole budować i jest tylko kwestia właśnie tego zrozumienia w pełni tego partnerstwa. Tutaj było wiele, wiele głosów. Musimy sobie zdać sprawę, tak, będę do niektórych sytuacji się tutaj ustosunkowywał. Co rozumiecie przez to partnerstwo przede wszystkim, tak? No, jeżeli chodzi o partnerstwo, ja rozumiem tak. Darzymy się szacunkiem, tak? Jesteśmy tolerancyjni, określamy sobie zasady współpracy i tej zasad się trzymamy. To jest wszystko na ten temat. Kolega tutaj powiedział, nie trzeba czytać WSO, żeby wiedzieć, jak się przyzwoicie zachowywać, tak? To są rzeczy proste. I ja naprawdę chciałbym szanować to, czego wy oczekujecie od nas, również egzekwować, czy od nauczycieli, czy próbować, by to partnerstwo było pełne, żeby nauczyciele się z tych swoich obowiązków, zadań w stosunku do was wywiązywali. I to tyle. I wtedy będziemy partnerami. To tłumaczenie, bo pamiętajcie, zresztą tu było ten wątek również był podkreślany, jest uczeń, który pojmuje od razu to, co nauczyciel mówi, a inny nie jest tak zdolny, nie leży mu akurat matematyka, tak? Trudno wymagać w 30-osobowej klasie, żeby wszyscy tak samo chłonęli tą wiedzę. I dlatego są być może jeden rozumie, drugi nie rozumie. Ale zawsze w takim partnerstwie zacznijcie od siebie.
To będzie dotyczyło nie tylko liceum, ale całego waszego życia. Jeżeli będziecie mieli takie konsumpcyjne podejście do życia, że ktoś wam coś musi dać, ktoś wam musi coś udostępnić, to możecie się na tym przejechać. Najpierw od siebie, najpierw dużo od siebie. I uważam, że u nas to partnerstwo jest całkiem przyzwoicie rozwinięte. Natomiast proszę bardzo, ja sobie tak sobie powołajcie zespół do spraw partnerstwa, tak? Zespół ludzi konkretnych, którzy mają zdanie na ten temat. Usiądźmy sobie, tak zresztą wiem z tego, że za chwilę będą wnioski, więc z tego spotkania, usiądźmy sobie i porozmawiajmy, może w mniejszym gronie, tak? Co w ramach tego partnerstwa należy poprawić? Usiądzie grono uczniów, nauczycieli, dyrekcji i pomyślimy, co jest zgodne z prawem, co można, co powinno wyglądać. Ja jestem jak najbardziej, ja bym chciał, żebyście byli uśmiechnięci, zadowoleni ze szkoły, żeby to byście mówili, że partnerstwo jest, tylko partnerstwo dobrze pojęte. Dlaczego na przykład nie powołać, jeżeli tak uważacie, że na przykład tylu uczniów, czy tam wielu uczniów powiedzmy, jest narażone na łamanie swoich praw w szkole, powołajcie rzecznika do spraw uczniów. Proszę bardzo. Proszę bardzo, ja będę z tym rzecznikiem rozmawiał, ja się tego nie boję, bo ja jestem tutaj po to, żeby prawo szkolne i nasze ustalenia były przestrzegane. Wtedy z takim rzecznikiem usiądę naprzeciwko i on mi powie, jest Krzysiek w czwartej klasie, ma 3 jedynki, bo wszyscy go gnębią. Tak? A ja usiądę i powiem, dobrze, to otwórzmy ten dziennik i zobaczmy, ile razy był na lekcji, ile razy nie był, czy chodził na konsultacje, tak? Bo to też jest kwestia, mówił tutaj kolega i słusznie, nigdy się nie spotka. Ja jestem przekonany, że w tej szkole nigdy uczeń, jak poszedł sympatycznie, z uśmiechem, z nauczycielem się dogadać, tak? Nie został odtrącony. Ale jak poszedł na burmuszony buc, jeden czy drugi, tak? Z pretensją w głosie, to się nie dziwię, że nauczyciel powiedział nie, bo ja lekcję odbyłem, ja sprawdzian zrobiłem, ja zrobiłem to, co wszystko. Teraz to, co mogę zrobić, to jest taka górka, to, co mogę poświęcić ci własnego czasu po to, żebyś ty zdobył wiedzę. Ale nauczyciel tego nie musi robić. I na pewno, jeżeli ktoś idzie uśmiechnięty i swoją osobowością, tak, swoją osobowością pokazuje, że mi za tym zależy, nauczyciel na pewno, a ja nie znam takiego przypadku w tej szkole. Jakby był, to proszę mi powiedzieć, ale wątpię, żeby takie przypadki były. Nauczyciel wam daje szansę. Mówi, bo ja zawsze mówię, spójrzcie również na wasze obowiązki. Zanim zaczniesz dochodzić swoich przywilejów, rozlicz się, jak podchodzić do swoich obowiązków. To będzie dotyczyło całego waszego życia, zawsze. Tak? Nie tylko tych naszych tu problemów w szkole. Na koniec swoją wypowiedź. Wymagajcie od siebie dużo.
I na pewno będziecie traktowani po partnersku nie tylko tutaj w szkole, ale również na łonie waszych rodzin. Człowiek uśmiechnięty, skłonny do kompromisu, wyrozumiały, będzie człowiekiem dobrze postrzeganym i będzie mu w życiu łatwiej. No to na razie dziękuję, bo mógłbym do was mówić, mówić, ale bardzo się cieszę i lubię do was mówić.
Dziękujemy bardzo.